Siemanko widzowie, nie zapomnijcie kliknąć tego głupiego dzwoneczka, bo jak nie klikniecie go, to jest głupi, a jak go klikniecie, to jest fajny. I też zostawcie łapkę w górę. No to patrzcie. Tutaj z tamtego odcinka pamiętacie, że tutaj sobie poszliśmy do wioski. Zresztą to jest playlista, więc wiecie. Dobra. Bierzemy tą terakotę. Terakotę bierzemy na domek. Bym chciał fajny domek. Więc muszę dużo mieć terakoty. Tak, to jest terakota? Dobrze mówię? Tak, biała terakota. I pochodnie też mam tutaj. Okej. Wieśniaki, niestety muszę wam trochę domek tutaj rozwalić. O, jeszcze to. Na pewno książeczki. O kurde, sakwę potrzebuję. Sakwę. Dobra, ale weźmy sobie jeszcze książeczki. Bo ja potrzebuję na pewno sakwy. No dobra. To jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Sakwa, gdzie jest sakwa? Potrzebuję linki. A to? Ha, to mi da takie. Dobra, widzowie. Lecimy. Zaczekajcie. Możemy lecieć. To co chciałem przerobić? A te deski nie chciałem? Dobra, po prostu jedziemy dalej. Chciałem sakwę. I to jest też cement, ale... O, i terakota. Tylko nie mam miejsca. To będziemy musieli zrobić kilka skrzynek w bazie. Bo nie wiem, gdzie będzie ta baza. Dobra. A może zmieszczę się tu? O. Dobra. To teraz... Dobra, to jedziemy tutaj. Będziemy stawiać domeczek. Tutaj. Obok wioski. Zasiedlę się obok wioski. Będę mieć domeczek obok wioski. Okej, jak będę coś potrzebować, to ich okradnę. Dobra? Nie. Tutaj nie.
Tutaj. Dobra. To tutaj raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Jedziemy tak. To będzie taki wąski domek. Wiecie, o co chodzi. Taki wąski, ale fajny domek. Okej. Chyba taki domek wystarczy. Tutaj robimy tak. No jest nam zabrakło terakoty. Chyba będziemy musieli iść po wsparcie do innej wioski. Niestety. Dobra. Jedziemy, jedziemy. Z tą terakotą. Okej, tutaj mamy dom z terakoty. To ją niszczymy. Okej. Potrzebujemy trochę dużo tych domków z terakoty. Minimum 4. Okej. Mam tą terakotę? Czy nie? Gdzie ta terakota jest? A tu, dobra. A tą brązową? Zaraz zobaczymy. Nie, takiej nie mam. To wyrzucimy sobie nasiona. O, terakotę wyrzuciłem. Dobra. I jeszcze musimy bardziej obrobić te domki. Piłę też weźmiemy. Okej. Nie ma litości, potrzebujemy dużo terakoty. A, są domki z terakoty, więc można je zniszczyć. Oprócz mojego <laughs> domku z terakoty, który jeszcze nawet nie powstał. Okej. A, nie udało się. Dobra, ale mam 41, 43 terakoty z jednego takiego domku. To jedziemy jeszcze. Tutaj będziemy budować. Pewnie zanim to zbudujemy, to miną 2 noce. Tak obstawiam. No dobra. Tyle wystarczy pola do popisu.
Okej. 3. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Okej. Teraz będzie bardzo równe. Okej. Jedziemy. Tak. Bierzemy. Dobra. A na górze będzie dach. Więc nie za dużo zużyjemy tej terakoty. Dobra, przyznaję, będzie całkiem dużo tej terakoty. No dobra, no to mamy coś takiego, tam zrobimy drzwi, no to jeszcze troszkę roboty czeka nas. Dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Bierzemy tutaj terakotę i musimy zrobić drugie tyle, co zrobiliśmy. Więc jest jakiś domek, tam jest. Ale to już chyba ostatni domek. Na moje nieszczęście. Dobra. Błagam, żeby to nie był ostatni. Chyba ostatni, niestety. No. Nie, tam jest jeszcze, ale to już obrobione. Dobra. Ten kilof jest już wyczerpany. Muszę przyznać. Zaraz pęknie. 10. A, pęknął. Dobra, potrzebujemy to tutaj damy zamiast łódki. I teraz robimy sobie kilof. Kifol. Kifol. Dobra. Tego jednego sobie weźmiemy i lecimy dalej. To obrabiamy ten domek. Myślę, że z tego domku będzie 330. Tylko ja chciałbym 40. 3 na przykład. 25. Jeszcze tamten jest, więc z tamtego jeszcze się weźmie. 30.
Okej. Mamy to. I teraz zobaczmy, czy na pewno nie ma jeszcze jakiegoś domku z terakoty. Nie ma. Uj, ile tam owiec, widzowie. Okej, tego też trzeba obrobić. I razem mamy 38. Nie wiem, czy nam wystarczy tej terakoty. Możliwe, bo najbardziej prawdopodobne, że nam nie starczy. A jak nie starczy, to będzie lipa. Dobra. I łóżko. I będziemy klikać, ile wlezie. Nie no, możesz się wreszcie iść spać. Już się potwory pojawiają. Okej. Przesypiasz tą noc. Dobra. Teraz błagam, niech wystarczy. No, chyba już wystarczy. O! Jeszcze to. To już wystarczy. Dobra. Kamień spadł mi z serca, dosłownie. Tutaj już mamy prawie zrobione. Terakota już może być wykluczona z budowy. Może być tylko gdzieś tutaj zaraz użyta jako... I są świnka. <laughs> Ile tych świnek? Naprawdę. Dobra, widzowie. Jedziemy po sand, czyli piasek. Tutaj mamy dużo piasku. Więc wykupiemy sobie od razu sanda. Dużo. I będzie trzeba przypalić to. Tak jak na survivalu. Trzeba będzie przypalić. Dobra. Jest. Jedziemy. Mam piec. Mam piec tutaj. Weźmy sobie jeszcze crafting. Teraz błagam, niech ten crafting da mi to. Nie tarcza, jaka tarcza? Co ja chciałem? A, skrzynka. Okej. Skrzynia. Dobra.
I teraz tutaj będzie skrzynka. Wsadzamy do niej rzeczy. Wszystkie potrzebne, niepotrzebne znaczy. Na przykład takie jak te rzeczy. Książka też może powędrować. Ok, ziemniaki. Ok. I teraz mamy porządek w ekwipunku. Ok. A, jeszcze tutaj. Nie, nam się przyda do budowania. Dobra. Tutaj jeszcze postawimy piecyk. I teraz musi piecyk przepalić nam te. Wiecie. O co chodzi. Nie. No wiecie. Tutaj będzie. A no tak, przecież ja muszę jeszcze podłogę zbudować. Dobra. Jedno szkło. Potrzebuję 6 tego. Szkła. Robimy to. Tutaj niszczymy podłogę i będziemy robić tą podłogę nie z terakoty, ale z drewna. Będzie ładnie moim zdaniem wyglądać. Ok. Niszczymy podłogę. I teraz zaraz nam się zniszczy łopata. I tu wróży trochę źle. Że się nam zniszczy łopata. O, już się zniszczyła. No to... Ło. <laughs> No to trzeba sobie... Nie mam drewna? Nie, mam na pewno, ale w skrzynce. Drewno. Teraz patyki. Patyki. I kamyk. Kamyk. Sobie wziąć trzeba. I kilofa zrobić. Tutaj już, jakiego kilofa? Łopatę. Prawie bym zrobił kilofa. Dobra, niech się tam przepala w piecyku. Okej. A my tutaj robimy już sobie podłogę. Zaraz sobie zrobimy. O! I tutaj z tą podłogą to będzie trochę lekki problem, bo nie mamy drewna. Ale zaraz się ogarnie drewno. To będzie ładnie pasować do terakoty.
Dobra. Teraz lecimy z tym. Tu jest drzewo. Jakie drzewo? Drzewo. I je zetniemy właśnie. Okej. Ścinamy. Okej. I musimy przerobić na deski. 28 desek nam nie wystarczy. Musimy mieć więcej drzew. Dobra. Tam jest drzewo. A, i może nam w zasadzie to zasadzimy jakieś drzewo. Będą liście spadać. To zasadzimy jakieś. Nie, to tego nie chcę. To zasadzimy jakieś drzewo. O, mamy tutaj już jedno. Mamy drugie. I zaraz sobie zasadzimy. Okej. Teraz zamiast tej białej terakoty weźmiemy sobie te dwa sadzonki drzewa. Jedno tutaj, drugie będzie trochę dalej. Tutaj. Okej. Dwa drzewa. O nie, no to tak trochę za blisko. Tutaj. A to drzewo, no tak, git, git. Okej. I teraz stawiamy sobie te deski. Okej. Kładziemy, tylko nam na pewno nie wystarczy. I kładziemy, i kładziemy. Jedziemy z tym koksem. Tylko się nie stawia. Ła. U. Dobra. O, i to ta baza już o wiele lepiej wygląda. Szczerze. Ło, widzieliście to? Jak drzewo urosło? Tak nagle bym. To drzewo tak urosło szybko, że wiecie. O Jezu. Widzieliście to? Tutaj jest bardzo dużo drzewa. Okej. Ile to jest tego drzewo? To jest gigantyczne drzewo.
Ale wyrosło. Śmiesznie. Prawda, widzowie? Dobra, tego jeszcze nie zrobi. Ale śmiesznie. No, wyrosło tak śmiesznie. Szybko. Dobra. Czekam na twoje sadzonki. Ale urosło. Możecie sobie przewinąć filmik, to zobaczycie. Jak szybko ono urosło. Tak, nagle bym. Dobra. Bierzemy deski. O, mamy już staka. Dobra. W zasadzie to nam dużo nie brakowało tych desek. Okej. No to okej. No to tutaj stawiamy to. Ale urosło. Dobra. Giną już te. Ale nie widzę żadnej sadzonki. Ale zbierzemy sobie kwiatki. Bo tam jest dużo. To zaraz weźmiemy te sadzonki. Posadzimy jeszcze więcej drzew. Ale tu będzie dużo różnych kwiatów. Nigdy mi się nie trafiło, że aż takie zbiorowisko różnych kwiatów. Ile tu jest tych sadzonek. Przecież to jest miliard tych sadzonek. Dobra, nie miliard, ale 3 sadzonki były. A z tego drzewa coś się nie sypie. O, sypie się. Patyk się sypnął, ale sadzonka nie. No dobra. To kładziemy jeszcze więcej drzew. Tutaj sobie drzewko posadzimy. I jeszcze gdzie można sobie posadzić? Tutaj sobie drzewko posadzimy. Tutaj już posadziliśmy. Tutaj sobie drzewko posadzimy. No i będzie idealnie. Okej. Zjemy coś sobie. Oczywiście. I idziemy spać zaraz. O, już dużo szkła się przypaliło. Nie, jeszcze nie można. To zrobimy sobie szkło. Ło, ile tego szkła! Okienka sobie robimy. O, teraz. Przesypiasz noc. Okej. Enderman tam jest. Enderman tam jest. Dobra, papa widzowie.